Zanim zaczniesz inwestować, poznaj obsługę TradingView, bezpłatnego narzędzia dla analityków z całego świata. W tej serii nagrań pokażę Ci, jak używać poszczególnych, moim zdaniem najważniejszych narzędzi. Pamiętaj, że nie są to porady inwestycyjne. Wielu traderów w różny sposób może używać podobnych narzędzi w zależności od tego, jak wygląda ich strategia inwestycyjna. Ja jedynie mogę Cię zaprosić do sprawdzenia strategii, której sam używam. Wszystko znajdziesz w opisie tego filmu poniżej. Zachęcam Cię także do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów. Wyślij ten film także do swoich znajomych, którzy rozpoczynają swoją przygodę z rynkami finansowymi i kryptowalutami. Jednak zanim zaczniemy, zachęcam Cię do odwiedzenia mojego kanału na YouTube, gdzie w prawym górnym rogu możesz zobaczyć linki do giełd, które polecam, możesz odebrać darmowy kurs, możesz sprawdzić mój profil na TradingView oraz możesz dołączyć do darmowej grupy na Facebooku. Na moim YouTubie w 2020 roku zamieściłem nagranie, w którym wyznaczyłem potencjalny koniec hossy i poziomy, na które czekam. Na moim profilu na TradingView możesz sprawdzić analizy, które rozgrywam. Siemanko, z tej strony Dominik. Na początku pokażę Wam, co ostatnio rozgrywaliśmy na klubie Tradera Premium. Tu jest jedna z moich analiz, tu jest Chiliz i Chiliz właśnie rozgrywaliśmy na wzrosty. Tutaj nawet można było, szczerze mówiąc, nie używać dźwigni. Ja osobiście nie używałem dźwigni. Było 18% do złapania na ruchu wzrostowym na Chiliz. Wiedzieliśmy, w którym momencie tego Chiliz warto wsiąść i w którym momencie z tego Chiliz warto wysiąść. Także swoje z rynku wzięliśmy 18% na plusie. Koniec miesiąca to był jeszcze take profit na DAX-ie, czyli na niemieckim indeksie, czyli raz zarobiliśmy na spadkach, raz zarobiliśmy na wzrostach. No i tutaj na tym krótkim ruchu trzeba już było użyć dźwigni. Trzeci raz DAX, tym razem też na wzrosty. Też tutaj po spełnieniu warunków chwilowo cena spadła po to, żeby dalej urosnąć i zaksięgować nasz take profit. No i jeszcze rynek srebra. Rynek srebra omawialiśmy na live'ie, który jest dla członków klubu Tradera Premium. No i tutaj też mówiłem o możliwym wzroście, także warunki na wzrost niestety tym razem pojawiły się w środku nocy, no ale potem dojechaliśmy do take profitu, tam gdzie mieliśmy dojechać. A teraz przejdźmy sobie na wykres Bitcoina i chciałbym Wam dzisiaj pokazać troszeczkę o zarabianiu na spadkach. Co zrobić, żeby na tych spadkach zarobić? Jaka jest jedna z rzeczy, którą warto gdzieś tam obserwować w kontekście ewentualnych spadków Bitcoina. Czyli dzisiaj mówimy sobie o formacji świecowej objęcia bessy i formacjach, które właśnie są podobne do właśnie tej objęcia bessy, czyli zobaczcie, mamy dzisiaj tutaj zieloną świecę wzrostową i cała ta zielona świeca wzrostowa jest zakryta przez czerwoną świecę spadkową. Ok, wskoczmy sobie na wujka Google i zobaczmy, co nam dzisiaj wujek Google podpowie, jeżeli chodzi o te formacje świecowe. No dobra, mamy, słuchajcie, wpisane objęcie bessy.
Formacja objęcia bessy, czyli tak jak tutaj mamy tą białą świecę i czarną świecę, czyli u nas to była świeca zielona i świeca czerwona i widzimy, że cała ta świeca poprzednia jest zakryta drugą świecą. No ale okej, wiemy, że formacji świecowych jest cała masa, ja jeszcze postaram się w nagraniach omówić kolejne, ale zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Zasłona ciemnej chmury, objęcie bessy, ale jest jeszcze coś takiego jak harami. Ostatnio było na wzrosty, tym razem będzie na spadki. Ja staram się ten trading upraszczać najbardziej jak się po prostu da. Każda z tych formacji, która przed chwilą była omówiona, czyli jeżeli mamy zieloną świecę wzrostową, a następnie pojawi nam się czerwona świeca spadkowa, to warto pamiętać, że zawsze, gdy ta czerwona świeca spadkowa zakryje nam co najmniej 50% tej zielonej świecy, no to już prawdopodobnie mamy do czynienia z formacją świecową prospadkową. Dla przykładu zobaczcie, co nam się tworzy tutaj u góry. Mamy zieloną świecę, a następnie pojawia nam się czerwona świeca spadkowa. Korpus tej świecy prawdopodobnie za chwilę się zamknie poniżej 50% tej wcześniejszej zielonej świecy. Jest to dla nas sygnał do tego, że za chwilę mogą rozpocząć się spadki. Więc mamy albo objęcie bessy, albo zasłonę ciemnej chmury, albo harami na spadek. Zobaczmy, co stanie się za chwilę. Faktycznie mieliśmy spadek. Spójrzmy teraz na formację świecową, która pojawiła nam się na Bitcoinie na interwale H4. No i zwróćmy uwagę na to, że skoro mamy taką formację świecową, to prawdopodobnie pojawi nam się ruch spadkowy. Wcześniej mieliśmy na Bitcoinie trend spadkowy, no więc granie na spadki miałoby tutaj jakiś sens, więc sprawdźmy, co by się stało, gdybyśmy w tym momencie otworzyli pozycję na spadek. Żeby zrobić taką symulację, ja się posłużę tutaj przybornikiem po lewej stronie, otworzę sobie pozycja krótka, no i teraz po zamknięciu się tej świecy będę chciał otworzyć pozycję na spadki. Pozycja na spadki będzie na około 3%, jeżeli chodzi o zagranie 1 do 1. Gdybym chciał zagrać drugą pozycję, powiedzmy, że dwa razy dłuższa niż ta pierwsza, którą za chwilę sobie otworzymy. Zobaczcie, jedna pozycja będzie stosunek do ryzyka 1 do 1, a druga pozycja stosunek zysku do ryzyka to będzie 2 do 1. Zobaczymy, czy nam się ten spadek uda za chwilę rozegrać. Jak widzimy, pozycja numer 1, czyli take profit numer 1 został już zaksięgowany. Cena 1 do 1 spadła, także ta formacja w tym momencie dała nam zarobić. Zobaczymy, co dalej. Cena spadła dalej, także 2 do 1 też zostało zaksięgowane. Mamy dwie pozycje w tym momencie w zysku. Ok, co możemy teraz zrobić? Znów możemy poczekać, aż pojawi nam się formacja objęcia bessy. Jeżeli taka formacja nam się znów pojawi, no to będziemy próbowali znowu grać na spadki. No dobrze, znowu jesteśmy po wzrostach, minął już jakiś czas. Znowu mamy formację prospadkową. Zobaczmy, do której formacji jest teraz ta, która obecnie się pojawiła podobna. Zasłona ciemnej chmury, czyli wszystko wrzucamy do jednego worka. Formacja świecowa prospadkowa. Zobaczcie, mamy zieloną, dość długą świecę, mamy czerwoną świecę, której korpus za chwilę prawdopodobnie zamknie się poniżej 50% tej zielonej świeczki. Jeżeli tak będzie, ja otwieram pozycję na spadki. Jedna moja pozycja będzie stosunek do ryzyka 1 do 1, a druga pozycja będzie 2 do 1. Zrobimy taką symulację i zobaczymy, czy uda się zarobić. Aha, jeszcze jak zarobić w ogóle na spadkach? No w sumie są dwie metody. Za chwilę te pozycje otworzymy, więc jedną z metod to jest po prostu, jeżeli na przykład posiadamy takiego bitcoina, no to można by spróbować tego bitcoina po prostu sprzedać i spróbować odkupić go taniej. Więc jeżeli zagramy sobie na przykład pozycję stosunek ryzyka do zysku 1 do 1, to widzimy, że w tym przypadku możemy zarobić 3%. Jeżeli zagramy stosunek ryzyka do zysku 2 do 1, no to możemy zarobić 6%. Czyli mamy jednego bitcoina, załóżmy sprzedajemy go w tym momencie i jeżeli spadnie o 6% w swojej cenie, no to spróbujemy go odkupić. Druga metoda to jest oczywiście zagranie na dźwigni, na spadki u brokera, czyli to, co najczęściej praktykujemy w klubie Tradera Premium. Otwieramy tę pozycję, świeca nam się za chwilę zamknie i zobaczymy, czy uda nam się zarobić na spadku ceny bitcoina. Jak widzimy, już pozycja numer 1 została zaksięgowana, tutaj cena zamknęła nam take profit, więc już jedną pozycję mamy w zysku. Druga pozycja jest na poziomie 20 487 za sztukę bitcoina. Zobaczymy, czy cena tam dojedzie, czy najpierw zaksięgujemy stop lossa. Zobaczymy, co wydarzy się za chwilę. Jak widzicie, cena spadła, zaksięgowała nam take profit, więc można powiedzieć, że już zarobiliśmy, czyli tak naprawdę cztery pozycje, które otworzyliśmy w tym momencie, dały nam zarobić. No to co? Poczekajmy, czy może cena zacznie znowu rosnąć i może znów nam się pojawi formacja świecowa prospadkowa. Znów minęło trochę czasu. Przesuniemy sobie wykres. Jesteśmy, słuchajcie, na 20 lipca. No i znowu mamy formację świecową, mamy zieloną świecę, która cała została zasłonięta przez świecę czerwoną, więc formacja objęcia bessy. No to co? Spróbujemy zagrać pozycję krótką, pozycję na spadek, więc stop loss będzie nad ostatnim szczytem, take profit 1 do 1. No i otworzymy jeszcze jedną pozycję na spadek, tym razem z take profitem 2 do 1. Pozycja krótka. No dobrze, no to czas start i zobaczymy, co wydarzy się dalej. Jak widać, pozycja numer 1 została bardzo szybko zaksięgowana już na następnej świeczce, czyli minęły 4 godziny i już mamy take profit. Także zobaczmy, czy uda nam się znów zarobić, jeżeli chodzi o take profit 2. To jest to, co ja jeszcze praktykuję, to czasami lubię sobie tego swojego stop lossa przesunąć w miejsce wejścia w pozycję, także gdyby cena zawróciła, to żebym po prostu już nie miał straty, a ewentualnie jak już jesteśmy tak blisko take profitu, no to jestem spokojny. Nie muszę śledzić tego wykresu, wiem, że już jesteśmy tutaj w zysku. Jedną pozycję sobie zgarnąłem, a druga po prostu niech spokojnie sobie czeka. Zobaczymy, jak cena zawróci, to wyjdę na zero, a jak cena spadnie dalej, no to będę miał swój take profit. No i stało się to, co <laughs> mówiłem, cena prawie że dojechała do mojego take profitu, ale zawróciła, także zamknęła mi tą pozycję. No i w tym momencie już <laughs> wysiadłem z rynku na zero, jeżeli chodzi o drugą pozycję. No ale poczekajmy jeszcze chwilę, zobaczmy, gdybym tego stop lossa nie przesunął w miejsce wejścia, co by się wydarzyło dalej. No gdybym nie przesunął stop lossa, no to już byśmy byli w tym momencie w zysku, czyli tak naprawdę śmiesznie to wygląda, ale było otwarte 6 pozycji i jest 100% zysku, Tylko trzeba też wiedzieć, kiedy tej formacji świecowej szukać, nie? No bo widać, że ona gdzieś tutaj wcześniej też nam się pojawiła. Tutaj by nie dała zarobić nawet 1 do 1. Tutaj też była bardzo duża czerwona świeca w stosunku do zielonej, ona też by nam nie dała zarobić 1 do 1, więc poza tym, że mamy tą formację świecową objęcia hossy, objęcia bessy, czy wszystkie inne, które dzisiaj widzieliście gdzieś tam na grafikach, no to pamiętajcie, że sama formacja świecowa to nie jest złoty gral. Trzeba wiedzieć, kiedy jej szukać i kiedy obserwować, żeby po prostu dała nam zarobić, a nie wprowadziła nas w błąd, bo sama formacja świecowa myślę, że ma skuteczność 50%, więc jest to po prostu totolotek. Trzeba coś do tego dodać, żeby wiedzieć, w którym momencie z tej formacji świecowej po prostu skorzystać. No i na zakończenie spróbujemy raz jeszcze zrobić symulację. Mamy 30 lipca, znów zielona świeca, cała zakryta przez czerwoną świecę. No to co możemy zrobić? Możemy znowu spróbować otworzyć pozycję krótką, naszego stop lossa dać nad szczytem, stosunek ryzyka 1 do 1, czyli tyle, ile możemy zarobić, tyle samo możemy stracić, więc albo sprzedajemy naszego bitcoina i odkupujemy go, jeżeli cena spadnie i wtedy mamy troszeczkę więcej tego bitcoina, albo po prostu na dźwigni gramy na spadki, no i próbujemy złapać te 3% ruchu, a czasami na tych 3% ruchu można zrobić na przykład 100 dolarów, 200 dolarów, 300 dolarów. Wszystko kwestia tego, jaką mamy dźwignię i jakie chcemy ryzyko podjąć. Dobrze, otwórzmy sobie jeszcze jedną pozycję na spadek, dwa razy dłuższy stosunek ryzyka do zysku i sprawdzimy, czy tym razem uda nam się zarobić. Świeca się zamyka, czas start i zobaczymy, co się stanie, gdy otworzymy kolejne dwie pozycje na spadki. Jak widzimy, pierwszy take profit już został zaksięgowany, czyli już zysk znowu zgarnęliśmy z rynku, także na 8 pozycji 7 już można powiedzieć nam weszło. Czekamy, czekamy i widzimy, że tym razem był tutaj stop loss, ale znowu zwróćcie uwagę na to, co zrobiłem wcześniej na tej poprzedniej pozycji. Ja tego stop lossa przesunąłem sobie w miejsce wejścia, więc znowu, gdy już jestem blisko tego swojego take profitu, ja tą pozycję po prostu zabezpieczam i śpię spokojnie. Albo mi cena już tutaj zaksięguje, tutaj niewiele brakło, albo po prostu dostanę po stop lossie, który jest w miejscu wejścia w pozycję. No i tak staram się to rozgrywać, tylko tak jak Wam mówię, trzeba wiedzieć, kiedy z tej formacji można skorzystać, a kiedy po prostu ją zostawić w spokoju i jej nie dotykać, więc tutaj odsyłam Was do klubu Tradera Premium, jeżeli chcecie dowiedzieć się, z jakiej strategii korzystamy my i jak rozbieramy rynek na czynniki pierwsze, tak żeby po prostu zarabiać.
Zachęcam Was także do pozostawienia komentarza poniżej filmu. Dzięki temu wiem, czy nagranie się podobało. Możecie także napisać, jakie narzędzia chcielibyście, abym przeanalizował je w następnym nagraniu.
Jeżeli uważasz, że to nagranie było przydatne, to zostaw proszę łapkę w górę. Napisz także w komentarzu, które narzędzie Twoim zdaniem warto omówić lub które sprawia największą trudność w zrozumieniu i obsłudze. Nie zapomnij o subskrypcji tego kanału i o kliknięciu w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych nagrań. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc. Cześć!